Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z C S G O, ze mną jest DEUS.
No dobra, siema.
Co ja kupiłem?
Digla, digla. O kurde. Dobra, to jest pierwsza runda, to się nie liczy.
Dobra, biegam za tym typem. No bo ogólnie mamy challenge shotguny i uznaliśmy, że jedynym pistoletem, jakim można grać, to jest Deagle, więc biegnę za niebieskim i czekam, aż umrze.
To, to biegnij za niebieskim i zbierzesz broń. Albo ja mam digla, to po mnie też będziesz mógł pozbierać.
Może, może ugracie. Ja nie mogę oddać strzału, nie? Jest najprzejebane. Ale gościu się spruje, że go nie pilnuje.
To kitraj. No i stań za mną, ja cię obronię swoim ciałem. I od razu zbierasz broń.
Tak. W ogóle gość jest Polakiem tutaj u nas.
Albo najwyżej zginiemy od jednego strzału.
Nie, ja kucam.
Dobra. Nikt się ciebie nie spodziewa za mną. Jeszcze cię moje zwłoki przykryją. Na górze.
Nie! Dobra, wiesz co, dobrze, że padłem, bo i tak nie strzelałbym z tego teka.
Oh my god.
Jak challenge, to challenge.
Co ty robisz?
Ja pierdolę.
Co on?
Oh fuck.
Mamy dwóch Polaków, o nie. Mamy trzech Polaków. To też jest na pewno Polak. To jest Polak. Nie, flashbang, flashbang dance, kurwa, trzeba to zagadać. Nienawidzę tej muzyki. W sensie, nienawidzę, ona zawsze łamie prawa autorskie.
Co? Oni to ugrali?
Tak, nie, nie zdążył typ zdefować.
A.
Ja idę na A.
No dobra, lecimy. A.
No i ogólnie widzowie macie tutaj turniej chodzenia B.
No to pójdę z nimi na B. Nie, dobra, jednak idę na A.
Nie, plecy mi zrobił śmieć. Wyglądam Deusa. Co to był za strzał jakiś losowy?
O kurde, laga mam.
A.
Laga miałem.
Właśnie tak stałeś dziwnie. Ja już mam pierwszego killa. Oczywiście jak macie jakieś pomysły, to piszcie w komentarzach. Jeśli dobrze pamiętam, to jest komentarz Szymonka z tymi shotgunami i, i tak chciałem to zrobić, więc super pomysł. Być może następny mecz zagramy na Digle. Zobaczymy, co tam będziecie chcieli. Taka jest właśnie moja propozycja, żeby zagrać na Digle. Co ty myślisz?
Na digle fajnie. Nie, tfu.
Nie wiem, czy jakieś głupie, głupie bronie <laughs> wymyślić. Nie wiem, na przykład <laughs> o cały mecz only obrzyny i magii.
Nie wiem. Idę dwór.
Nie.
Ale z diglem.
A. Ja już myślałem, że idziesz na dwór z shotgunem.
Z shotgunem też. Normalnie sobie przeszedłem. Ładnie zasmokowałem. Idę na B. Nikt mnie nawet nie zauważy.
Nie wiem, co mam robić za bardzo.
Jesteś na A czy na B?
Dwóch zabiłem. Ja jestem przy drabinie. Ło, co ja zrobiłem z typem? Stanął mi na głowie. Co ja zrobiłem? Widziałeś, skąd ja go zabiłem?
Nie.
Zabiłem go z góry, a on był przy tym, przy tym hangarze. Kurwa, ej, z olbrzynem! Znaczy tym, X M-em. To jest najlepsza broń w grze. Ale zajebista. Ej, ja już tylko...
Masz mutę?
Co?
Dobra, e, chodź dwór pójdziemy. Ja zasmokuję.
Ja od dzisiaj tylko tego <laughs> używam.
<laughs>
Nie, ale to było mistrz, mistrzowskie po prostu zagranie. Ace'a zrobił olbrzymem. Tym X M-em. Trzy kile, ty. Ale ta broń jest dobra. Nie wiem, jakieś boty gramy.
No.
Be clear. Ja pierwszy raz otwieram, od, od, od nie pamiętam kiedy i to tak naprawdę solidnie. Idę mu na plecy.
W garażu jest, czy jak to tam się nazywa?
No wiem. Dojeżdżam gościa.
<laughs> I dojechał.
Jak daleka to strzela i to jest najlepsza broń w grze. Patrz, ile mam siana. Jaki jestem bogaty, stary. Czy to wejdzie? Weszło.
O kurde, nie widziałem go.
Nie, tam nie wchodzę, boję się.
No w garażu z A W P.
Okej, rozumiem. Zawódku. O chuj. Nie, no zmieniałem broń. Kurwa. Ale pech.
Po co ten typ na dworze stoi?
Dlatego, drodzy widzowie, nigdy nie biegajcie z nożem i nie zmieniajcie broni w biegu. W środku meczu. Bo wiedziałem, że jest gościu plecy i nie wiem, czemu zmieniłem broń. Naprawdę nie wiem. Ja nie rozumiem ludzi, którzy tak, którym takie coś się podoba, jak ten gościu ma nóż.
Taki stary?
No. Wyobraź sobie chleb czymś takim smarować.
O fu.
<laughs> Ja, ja bym się brzydził. Znaczy, wiesz co, ludzie często patrzą, żeby mieć cokolwiek, co jakkolwiek wygląda, ale jest paskudne.
No. Ja zobaczyłem na ładny skin, a nie fajny nóż.
Znaczy, wiesz co, ja ci powiem, że ładny skin to jest chyba najważniejsza rzecz.
No.
Bo Flip Knife też jest taki przeciętny bardzo, ale, ale no ten skin nadrabia mój.
Ale jak jest słaby skin, nawet fajny nóż, to to i tak do dupy wygląda. Jak jest na przykład taka moja, na przykład moja Nawaja, no to jest brzydki nóż, ale
No, na przykład na bagnecie. O nie. Ale dostałem.
ale tak to wygląda spoko.
Na garażu stoi.
Ja nie żyję, wiem, widziałem go. Najgorsze jest to, że czasami jak ktoś jest schowany za jakąś ścianką, to go nie trafisz z tego X M-a. Ale zobacz, widzisz, tutaj zabiłeś gościa z kałachem. Ale masz lagi, co jest z tobą nie tak?
Nie wiem.
Ale widziałeś, ładnie zabiłeś gościa na daleko z X M-a.
Co? No zabiłem na daleko.
Ładnie zabiłeś gościa na daleko z X M-a.
Idealnie przed lagiem go zabiłem.
A on jeszcze kałacha miał, nie?
No bo był lamusem jakimś.
Nie no, X M better. Coś, aż, aż ciekawie, że ci Polacy są tak cicho. Ja w ogóle nie, nie umiem infa dawać na tej mapie. Poza tym jak nagrywam czy streamuję, i tak nigdy nie daję infa. Zawsze jak gram prywatnie sobie tak sam ze sobą, to wtedy daję.
O, super.
O nie, schody.
Dostałem od razu bułę. Ej, na hita zginąłem w klatę?
Nie. Tak, yy, on zabija na hita. Ma Max zabija na hita. A poza tym X M, X, X M, X M czasami też.
Ja wiem. Chociaż w sumie bardzo blisko stałem.
No mówię ci, X M czasami też zabija na hita.
Ale, ale bez sensu, najpierw zobaczył ciebie, a i tak strzelił do mnie.
<laughs> No bo napisałem zaklęcia, ty nie. O chuj, widział mnie.
<laughs> Wychylił tylko główkę. Nie, raczej go nie będzie na górze.
No pewnie nie, boi się. Wie, że mam X M-a. Mam przewagę nad nim. Oj, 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 ale dał. Dobrze! Wezmę im A W P. Ale jestem dobry w tę grę.
Nie wiem, o co tu chodzi, mam... Nie wiem, o co chodzi, mam dwanaście pingu i mam straszne lagi. Ale nie chcę tego.
Też nie chcę. <laughs> Ale chłopie, trzynaście zero cztery, kurde. Ale jestem dobry z, tej, z tego X M-a. A W P wywalili.
Po co komu A W P?
No X M better, nie?
No, tylko X M.
Też tak sądzę. Cieszę się, że się zgadzamy. Dobra.
Oh man.
Kurwa, nie! Ostatni był. Puma. Ale to jest beka, bo ja tu wchodzę sam i oni we trzech ledwo dają radę ze mną. Co to są za boty? I w ogóle czemu ty rangi nie masz? Masz Silvera jeden na skrzydłowym. Dlaczego tak, Mikołaj? Dlaczego to zrobiłeś?
No właśnie nie wiem.
Ale już jestem zmęczony. A żeby nie było, widzowie, nagrywamy to o dwudziestej trzeciej, nie? Nie wstałem dzisiaj o ósmej. Nie mogłem spać, tak gorąco było. Ja dzisiaj będę spał z wiatrakiem odpalonym.
W tamtym roku w wakacje tak spałem. Nie wiem, jakim cudem zasypiałem z takim hałasem. Ale już wolę ten hałas niż trzydzieści parę stopni w pokoju. Zagram sobie digielkiem też.
Ja, ja pogram snajpera na Diglu.
No taka W P tylko mała. Wersja light, jakby to powiedzieć.
Ja, ja zawsze mówię na, na rewolwer mini A W P.
O kurwa, ale dostałem głowę. Ej, moglibyśmy zrobić cały mecz on rewolwerem.
No, to też jest dobry pomysł.
No. Nie, ale fajnie się takie rzeczy nagrywa. Jest zabawnie. Jest zabawnie, dobre to wyświetlenia robi. Czemu nie? Ale ostatnio był C S na streamie, to miałem przez godzinę dwadzieścia wyświetleń tylko, nie? Tragedia. A dzisiaj na G T A na przykład było sześćdziesiąt parę. Yy, miałem ponad pół wyświetlenia na minutę.
Kurde, pięćdziesiąt cztery mniej w garażu.
Ja nie żyję. I tak nie jest tak źle. Ale powiem ci, że najlep-, najlepsze to miałem live, jak były na przykład dwa wyświetlenia na minutę, to już było grubo, nie? Jak były dwa i pół wyświetlenia na minutę, to już było cudownie. Tak mniej więcej, ja to zaokrąglam, nie? Ale, ale miałem mniej więcej dwa i pół wyświetlenia na minutę na, na tych lepszych streamach. Ja pamiętam, jak pierwszy raz zrobiłem streama z Minecrafta, ile ludzi wtedy było. Mm, jak streamowałem C S a jeszcze, pamię-, pamiętasz to? W ogóle?
No.
Jakie ja miałem wyświetlenia wtedy?
Dobra, dobił, to najważniejsze.
Przed operacją cudownie było. Ej, zamykasz, no nie, to się zeruje, po, to po środku jesteśmy, team X M-iarzy.
No bez sensu, ten żółty ma mniej killi.
Ale ja ogólnie tylko X M-a kupuję, bo za każdym razem tyle zabijam, że nas po prostu stać, bo mam tak dobrą ekonomię, że zarabiam po dziewięćset.
Ja, ja też za każdym razem kupuję. Ja za każdym razem kupuję X M-a, Digla i wszystkie granaty.
Rzucę gościowi Galilara.
Cały czas mam na to kasę.
Super, żółty nie wziął. Po co ja mu tu w ogóle kropiłem? Zasada numer jeden, jak gracie z randomami, nigdy im nie dawajcie broni. Bo po co? Dobrze. X M jest o tyle dobry, że nawet nie trzeba trafiać w typa i tak go <laughs> zabijesz. To jest tak cudowna broń. Polecam bardzo serdecznie wszystkim. Ale gościa zdjąłem, stary. Byłem na wencie, on był na górze i go zabiłem.
Chodź na dwór.
Po co? Nie, nie ma mowy. Oh my god, sorry. Ale wjebałem typowi kosę w plecy.
No, no, typ leży, to ja sobie pójdę. Podziękuję.
No nie, S K wygrała. sześć H P. Spróbuję chyba... Nie, no nie będę szedł na A, bo nie ma szans.
Jak to? No możemy wbić na A, ja wbiję drzwiami, ty kurnikiem.
Ten, o, tędy pójdę. To czysto jest. Ale się obsrałem typa. Jest na górze jak coś. Spalony.
Chciałem mu najda rzucić, ale się okopał przed ścianą.
Nie, dostał. Kurnik dwóch, jeden loła ma. Śmiałbym się, jakby się zabił tamtym granatem. Nie, jakie mamy boty w teamie. O, asysta chociaż dla mnie. Mi się podoba, jakby tego nie zdefował.
No tak, mam taką przewagę, że trudno będzie przegrać. No okej.
Nie wierzę w typa. What are you doing? Playing X M.
I nawet ładny ten mój X M.
Mój też jest ładny, mam listka niebieskiego.
Ja, ja mam makrelę. On jest niby brzydki, ale w sumie nawet mi się podoba.
A to jest skin do czegoś jeszcze? Do pięć siedem chyba, nie?
A, do pięć siedem.
No nie! Kurwa, zgapił ode mnie ten. Ale oni we trzech na rampę chodzą, na chuj. Wytłumacz mi, co to jest za taktyka? Chodzić w trzech na rampę.
Właśnie nie wiem, mam laga, czy ten typ po prostu stoi i się patrzy w ścianę?
Stoi.
Okej, to
Teraz masz laga.
czemu nie plantuje? Aha.
Teraz miałeś laga.
No.
O, akurat gościa obiłem. Zgapiacza śmierdzący.
Powiedz mu, żeby zaplantował, bo ja nie mam mikro.
No już plantuję. No jest jak bot. Boty też zawsze się upewniają trzysta razy, zanim zaplantują. Czemu nie kucnąłeś?
Nie wiem, nie, nie zwróciłem uwagi.
Jakbyś kucnął, to może byś przeżył.
No jakoś, nie wiem, zatrzymał mi się mózg na chwilę.
<laughs> Nie, on strzela z drabiny. <laughs> Jakie nuby. Ja kupiłem petkę, ale ją wyrzuciłem zdradziectwo.
Na szczęście i tak byłoby mnie stać, by kupić.
Zdradziectwo śmierdzące. Gościu poszedł podnieść i ją wystrzeliłem. Słyszałeś ten strzał? Bo mnie nie było słychać.
No, słyszałem.
Jak, jak spamisz myszkę, to za, zawsze u ciebie nie słychać, a u kogoś tak.
Dobra, co wy się boicie?
No idź, idź.
No widzisz.
No nie wiem, loa mam przez to.
Jakiś frajer. Jeszcze jeden.
Kurwa, góra. Ale dobrze, zabiłem chociaż typa. Nie, jak ci się ręka trzęsie.
No, zatrzęsło mi się.
Jeszcze dualami można by było zrobić cały mecz.
No, dualami byłoby spoko.
Gorzej jak, jak z tymi, co mają kewa, nie?
No, też by się dało.
Petka jest pod tym względem lepsza, ale ogólnie wolę duale. Ale wyczaiłem smoka, stary. Rzucasz sobie smoka na A, wchodzisz do wenta i robisz plec tym z rampy.
Ale gościu się nie spodziewał. Ale wiedziałem, że on tu będzie, na drabinie był. Kurwa, nie! Od respa jest. Śmieć. Po prawej będzie. Na daleko. Co, co ty masz ze wzrokiem?
No super. Zabiłem się tym granatem, bo nie widziałem go przez ten dym.
<laughs> Ty się zabiłeś?
Granatem, no bo nie widziałem go przez ten dym.
A, ja go widziałem. Masz okulary na sobie?
No.
Nie widać.
<chuckles>
O nie. Ale tak dobrze idzie, wygrywamy, to najważniejsze. Jestem pierwszy. Ogólnie mam chyba najlepsze statystyki w meczu, bo ten gościu ma niby jednego killa więcej, ale ja mam mniej zgonów.
Nie wiem, po co on zeskoczył.
Też nie wiem, po co on wyskoczył. Paniki dostał, bo bomba nie po tej stronie trzeba. I tak czekam na takiego one-tapa.
Ja też, jest tu taki niebieski.
Nie wierzę. O, dostał. Splantowali to. No co za autystycy ci nasi. Nie wiem, są jacyś inni. Na, na, na którym bombsite jest?
Chyba na A.
Jest na B chyba. B.
Nie wiem, zabił mnie typ z A.
A nie, to jest A faktycznie.
Właśnie jakoś dziwnie, jest jakoś strasznie słabo słyszałem bombę.
Super. No właśnie strasznie dobrze słyszę bombę.
Dobra, sejwuj digla.
Sejwuję digla.
Ja idę na dwór zarobić. Stanę na ulicy.
<laughs> Pod latarnią.
Nie, nie. O, po tej stronie nie mogę być sprzedawcą gumek.
Dlaczego nie?
<chuckles> Bo nie mam gumki na głowie.
A, a, po, a to mówisz, <laughs> po tamtej stronie po prostu używane sprzedajesz.
No, takie z głowy.
Co za boty? Ale gówna z nich. Ten enemy team to jest jakiś niepełnosprawny chyba. Żebyś ty widział, co ja zrobiłem z typami. Ty miał chyba laga jak ty.
<laughs>
No nie, <laughs> nie wiem, co jest z nimi nie tak. Jeszcze bez kewa byłem.
Zew potwora.
No.
Wymianka?
Nie wiem, można. A ja mam statraka.
A ja mam ładny skin.
Też mam ładny skin. To, to był mój pierwszy albo drugi skin w życiu.
Jaki zdarty.
Po co on tu przyszedł, jak my mamy shotguna na kałach?
Ale się nie spodziewali. Też się nie spodziewałem. To jest jak są, jak są te psy takie, co szczekają przez bramę, brama się otwiera i uciekają obydwa. Ale mam plan, jak ich dojechać. Dojadę z X B. O fuck. O, ale dostałem głowę. A mnie ten nasz tak obił? Super. Przecież on w ogóle kontrolować full auto nie umie. On nie powinien mieć broni.
<laughs>
To jest skrajnie nieodpowiedzialne dawać broń takim ludziom.
No nie.
Ja się zastanawiam wciąż, jak ich obejść od tyłu. Bo tutaj wiem, że możesz rzucić smoka na A, wejść wentami i obejść typów z rampy. Ale czy z A to się sprawdzi? Wejść na A i obejść typów z rampy? Nie. To się nie sprawdzi.
Ja sobie zagram jeszcze raz magiem.
Jakby ich obejść od pleców? Może kurnik się sprawdzi, nie wiem, no.
No, kurnikiem można.
Może nie będą sprawdzać, to są autystycy.
Ja sobie po prostu wejdę na heaven i jak będą plantować, to skoczę im na łeb z, z magiem.
Ale weź chodź kurwa szybciej. Się wleczesz. Nie! I kurwa flickshota nie trafiłem, nie umiem już tak strzelać jak kiedyś. Nie no, ale z maga to tak nie zabijesz. To X-em by musiał być.
Zabiję.
It's me bomb. Bomb.
On zszedł wentami, nie?
Nie wiem właśnie.
Chyba mnie nie widzi.
Culture kick.
Kurde, nie mam digla. A, i mam laga. No okej.
To było bez szans.
No ja miałem laga i mnie nie zauważyli.
Nie, to jest najlepsze, jak masz laga, twoja postać gdzieś randomowo idzie, stoisz tam przez pół rundy, wszyscy przechodzą ci za plecami i możesz ich spokojnie zabić. Miałem tak kilka razy.
Nie, tym razem, tym razem pójdę samym diglem.
Tak?
Bo wolę mieć digla na razie.
Oszczędność, rozumiem. Ja nie wiem, muszę to w jakiś sposób wyczaić. Wiem, pójdę przez... A nie, nie pójdę przez dwór.
Super, nikt dwór nie poszedł.
Co?
Oh my god.
Świetnie, muszę jednego obitego do połowy.
Okej.
Czemu nikt dwór nie chodzi? Co ja mam z magiem chodzić?
Nie wiem.
Z samym diglem? Uhuhu, no mogę chodzić. Z Heaven idealnie.
Ja sobie pójdę może też na dwór.
O kurde.
Nie wiem, co mam robić za bardzo.
Dwór. Wchodzi na A jeden. Od dworu.
Okej. Ja też wchodzę na A.
Luz, wszyscy debile zaczęli uciekać z tego A.
Nie wiem, ten debil jest na A. A, nie przeładowuj. <laughs> Widziałeś to?
No.
Goście w bardzo złych sytuacjach często przeładowują. Ale mu zrobię plecy, ale mu zrobię plecy, oni sławek nie mają. No nie.
<laughs>
<laughs> Nie trafił jeszcze. Ale ładnie się z nim wyminąłem.
No.
Gość tam płacze G G.
Zrzuciłeś tą Renadę.
Kurwa, myślałem, że to, że to, że to gościu mi kosę robi.
Jeden wszedł Feniks.
Gdzie jest Feniks?
Feniks z dworu, te schody do B.
To jest secret, stary.
Dobra, pójdę z tobą.
Nie ma go tu.
Rampa dwóch. Może nawet więcej.
No Feniks był czysty. No i przez twoje fake info już tego nie, nie, nie obronię tego.
No jak to? Jeden poszedł tędy. Drugi, drugi tam był, drugi tam był.
O kurwa. <laughs> Co z nim jest nie tak?
Patrzył się w podłogę. Kałacha wyrzuć.
On już wiedział, co go czeka.
Wyrzuć kałacha, wyrzuć kałacha.
Ja im rzucę.
Po co im?
Nie wiem. Żeby mieli.
Rzucisz mi yy, Nejda? Flesza?
Green, buy me up. I buy me A W P, please.
Nie, nie wrzucę im tego.
A W P.
Im rzuciłeś, dobra, trudno.
Чего, блядь? По-русски говорю. С fucking шмата.
Nie dadzą F jeden. Serio? Report.
Nie.
<laughs> Przegłosowali.
<laughs> Dawaj te, tego teraz.
Please time, please time.
No nie.
To na ciebie było, co?
To było na mnie?
Tak.
Aha. Nawet nie zauważyłem.
Super.
Który to dał?
Niebieski.
Yeah, nice.
Nie rzucę mu. Serio śmieć se podniósł? Tak po prostu? Nie lubię tych gości. Pewnie Polacy.
No.
Nie, co ja zrobiłem? Obstrzelałem typa dookoła. Zadałem mu jeden obrażeń, nie wiem czym. Jak jestem słaby z tego digla, kiedyś byłem taki dobry. Tak to jest, jak się nie ćwiczy i ma się cztery godziny w ciągu dwóch tygodni w C S-ie.
Czemu wszyscy tu są? Cieplaki do mnie przyszły, no.
No, to jak się odcinek podobał, mam nadzieję, że nie było słychać tej butelki. Zostawcie lajka, suba, komentarz i jebać ogólnie idiotów, którzy grają w C S, bo nie lubię grać z Polakami.
I alienka.
No i Alienka też. <laughs> Czemu wszyscy go jebią? Dobra, trzymajcie się, cześć.
Siema.